Dzień dobry, nie zdecydowałem się nagrywać filmu po jednym półfinale, uznałem, że mimo wszystko lepiej będzie zrobić właśnie jeden materiał po obu starciach półfinałowych. No i w tym momencie wiemy już, że Francja zmierzy się z Argentyną, gdy mówimy o finale Mistrzostw Świata w Katarze. W spotkaniu o trzecie miejsce zagra Chorwacja z Marokiem. Co wiemy po półfinałach? Kto jest faworytem w finale? Oczywiście będzie to taka wstępna zapowiedź, ale przede wszystkim podsumowanie tego, co działo się w tych dwóch spotkaniach we wtorek i w środę, jak zagrała Argentyna, jak zagrała Francja. Standardowo proszę o subskrypcję, łapkę w górę oraz o typ na rozstrzygnięcie tego mundialu, zwłaszcza gdy mówimy o finale. No i nie przedłużając dalej, zaczynajmy. Jak to się stało, że półfinały zakończyły się tak, a nie inaczej? Oczywiście rozpoczniemy od spotkania Francja kontra Maroko. Po meczu Francji z Maroko, który zakończył się wynikiem dwa do zera i był ciekawszym z półfinałów, miałem okazję obejrzeć chwilkę studia B B C i tam dziennikarz L'Equipe wypowiadał się na łączach telefonicznych, że zwyczajnie we Francji jednak mimo wszystko nie każdy jest zadowolony z tej reprezentacji, ale te pretensje nie są do końca uzasadnione. I porównałbym to z sytuacją związaną z reprezentacją Polski, bo reprezentacja Francji przecież oddała piłkę Maroko. sześćdziesiąt jeden procent czasu gry to było posiadanie piłki właśnie przez drużynę Maroko, no ale przecież to Francuzi są w finale, to Francuzi mają też lepszych piłkarzy. Z tym, że właśnie, czy tak powinno być? Czy Francuzi na pewno powinni oddawać tak długo inicjatywę, jak to miało miejsce w meczu z Marokiem? Pewnie nie, pewnie gdyby tak zagrali z Argentyną, jak właśnie dziś z Marokiem, bo nagrywam to tuż po zakończeniu tego meczu, no to tak naprawdę mogłoby się to skończyć różnie, ale prawda jest też taka, że Didier Deschamps zbudował maszynkę do wygrywania i to określenie używane bardzo często w, angiel- w angielskich mediach, czyli winning machine, bardzo pasuje do tej reprezentacyjnej Francji, która tak naprawdę od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, od momentu, gdy wybudowano ten słynny ośrodek treningowy Clairefontaine, tam tak naprawdę nie ma żadnego przypadku, gdy mówimy o kształtowaniu nowych pokoleń piłkarzy. Na osiem ostatnich finałów Mistrzostw Świata aż w czterech byli Francuzi. Mówię o finałach jako o tym ostatecznym meczu, gdy gra się o to, kto wygra zwyczajnie mundial. Tak naprawdę w połowie ostatnich ośmiu mundiali ci Francuzi jednak mimo wszystko byli. Wygrali przecież w roku dwa tysiące osiemnastym, wygrali także w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym. Co więcej, patrząc nawet na ostatnie sześć lat, no to był finał Euro, był finał mundialu, który był już wygrany. Była jedna ósma Euro dwa tysiące dwudziestego, zatem naprawdę jest to zespół, który jawi nam się jako drużyna, która ma jednak mimo wszystko tę zwycięską mentalność i to było widać w starciu z Maroko, że Nawet jeśli tam były momenty nerwowe, nawet jeśli Maroko zmieniło ustawienie i mierzyło się naprawdę z wieloma problemami w tym meczu, choćby kontuzja Nayefa Augera na rozgrzewce, jednego z podstawowych stoperów tej reprezentacji, który moim zdaniem jest naprawdę materiałem na klasowego środkowego obrońcę i to jeszcze udowodni w tym sezonie Premier League w West Ham United. Kontuzja kapitana Romain Saïssa, który musiał zejść z boiska, zmiana systemu. Naprawdę Maroko było w stanie sprawić duże kłopoty Francji, no ale skończyło się tak, jak się skończyło. Bardzo szybko strzelony gol przez Francuzów to jest coś, co zresztą warto podkreślić, że te początki meczów reprezentacji Francji są bardzo mocne, bardzo intensywne i to tam najczęściej starają się zbudować swoją przewagę piłkarze Didiera Deschampsa. To ułożyło mecz, to sprawiło, że Francuzi też mieli komfort, że mogli się właśnie cofnąć, wyciągnęli nieco Maroko, no i później liczyli na kontry, a gol na dwa zero to oczywiście geniusz indywidualny Kyliana Mbappé i tak naprawdę można powiedzieć, że reprezentacja Francji jest drużyną bardzo, ale to bardzo turniejową, bo czy jest najlepsza na tym mundialu? Pewnie w każdym z tych meczów, które towarzyszyły reprezentacji Francji, gdy mówimy o drodze do finału, no to tam rywal schodził z podniesioną głową, bo reprezentacja Polski zagrała swój najlepszy mecz właśnie z drużyną francuską. Reprezentacja Anglii wcale nie miała jakichś większych problemów z kreowaniem sobie sytuacji w meczu z Francją. Co więcej, przecież Anglicy, którzy słyną z takiego swojego histeryzmu, z kontrastów, z przechodzenia od ściany do ściany, kiedy tylko wygrają mecz, no są najlepsi na świecie, o czym mówił zresztą Jack Grealish po wygraniu z Iranem. Kiedy przegrają spotkanie, no to tam już psy są wieszane na Garecie Southgate'cie. W tym momencie tego nie było. Duża część angielskiego społeczeństwa i angielskich ekspertów mówi o tym, że jednak mimo wszystko Gareth Southgate naprawdę pokazał w meczu z Francją, że to był wypadek przy pracy, że tam było dostatecznie dużo sytuacji, żeby to spotkanie wygrać. Talent indywidualny zaważył na tym, że tak naprawdę to Francuzi przeszli dalej. W meczu z Maroko to także Maroko może schodzić z boiska z podniesioną głową, bo przegrało, ale przegrało naprawdę po dosyć pięknej walce, więc tutaj Francuzi oczywiście zespół piękny, zespół turniejowy, warto docenić fantastycznego Antoine'a Griezmanna, który momentami był przecież piłkarzem ustawionym najbliżej swojej bramki, tak jak choćby była taka chwila w tym meczu, powiedzmy pięć dziesięć minut na początku drugiej połowy, gdzie Maroko naprawdę przycisnęło i to wtedy Griezmann był tym piłkarzem, który bronił, pracował tak naprawdę wszędzie. Oczywiście on zawsze takim piłkarzem był, natomiast na tym mundialu śmiem twierdzić, że obok Leo Messiego to nie Kylian Mbappé jest najlepszym piłkarzem, tylko właśnie Antoine Griezmann. Oczywiście Aurelien Tchouaméni także jestem nim zauroczony, bo zawodnik, którego atuty już znaliśmy na tym mundialu, wygląda jeszcze lepiej, no i wiadomo, fantastyczny Kylian Mbappé. Cała ta drużyna francuska jest przesiąknięta jakością indywidualną, ale śmiem twierdzić, że właśnie w tym meczu z Maroko. Zwyczajnie mieli troszkę szczęścia Francuzi, że to Maroko było tak naprawdę od początku skazane na gonienie wyniku. Rzecz jasna, to Francuzi były, byli zespołem, który zasługiwał na awans, natomiast wciąż nie przekreślałbym tutaj wcale tego Maroko, nie mówiłbym, że zagrali gdzieś bardzo słaby mecz, po prostu od początku tak naprawdę to spotkanie ułożyło się nie dla nich tak, jak powinno. Od początku mówię, od rozgrzewki, gdzie kontuzji dostał Ożer, później szybko stracony gol, kontuzja kapitana. No i tak naprawdę e, też im dalej e, toczył się ten mecz, im dłużej trwało to widowisko, tym bardziej widać było, nie chcę mówić bezradność, natomiast zwyczajnie taką dojrzałość reprezentacji Francji i odnoszę wrażenie, że na tej podstawie zwyczajnie można powiedzieć, że i Francja, i Argentyna zasługują na bycie w finale, że to są zwyczajnie zespoły, które są nadzwyczaj turniejowe. No i tutaj być może powinniśmy sobie przejść płynnie do meczu Argentyny, żeby ten materiał jednak mimo wszystko zamknąć powiedzmy w dziesięciu minutach takiej naprawdę bardzo skompensowanej wiedzy. Otóż Argentyńczycy w mojej opinii nie mieli najmniejszych obaw przed tym meczem i nie powinni ich mieć. Mówię oczywiście o starciu z Chorwacją. Dlaczego? Dlatego, bo Chorwacja mimo tego, że jest reprezentacją silną, no to nie powiedziałbym, że jest aż tak silna jak cztery lata temu. Z Brazylią oczywiście udało się wygrać, natomiast to jest zespół, który świetnie gra w piłkę, tylko że ma jeden zasadniczy problem, nie strzela bramek. A Argentyna uważam, że idealnie, podobnie zresztą jak Francja, wie, kiedy się wycofać, jest bardzo inteligentna taktycznie, nawet zaryzykuję takie stwierdzenie, że jest lepsza taktycznie od drużyny francuskiej i uważam, że to jest taka jedna rzecz, oczywiście jeszcze pojawi się tutaj zapowiedź tego finału stricte przed samym meczem, natomiast tak wstępnie mówiąc, nie wiem, czy zauważyliście, jak zmienił taktykę w trakcie meczu Lionel Scaloni, trener reprezentacji Argentyny, ktoś, kto jest naprawdę zafiksowany na punkcie właśnie taktyki, kto choćby był chwalony przez Pepa Guardiolę podczas konferencji prasowej, podczas konferencji trenerskiej we Włoszech, tam Guardiola mówił o tym, że na przykład Roberto De Zerbi, wówczas um, trener Sassuolo, jest dla niego wielką inspiracją. Podobnie zresztą było właśnie z Lionelem Scalonim, który zmienił ustawienie środka pola Argentyny, z takiej płaskiej czwórki przeszedł na diament i to pozwoliło opanować sytuację Argentyńczykom w meczu z Chorwacją, która dominowała ten mecz powiedzmy do dwudziestej piątej trzydziestej minuty. Wtedy Leo Messi był wyłączony, wtedy to Chorwacja grała naprawdę porywająco. Podobnie zresztą do Maroko były takie wbiegnięcia bardzo płynne pomocników w wolną przestrzeń, ten atak właśnie wolnych stref był naprawdę na najwyższym poziomie i Argentyna wyglądała na nieco zagubioną, chociaż do groźnych sytuacji nie dochodziło, ale wtedy pojawił się on, pojawił się Leo Messi i to jest naprawdę piłkarz wręcz nieprawdopodobny. Nie wiem, co można tutaj takiego rozsądnego powiedzieć o nim, bo rzecz jasna, można mówić o tym, że Tam błąd popełnił choćby Gvardiol, kiedy nie obniżył do Dejana Lovrena. Taka jest moja opinia, że ten karny także zdaniem niektórych, choćby Gary'ego Neville'a czy Roya Keane'a, ekspertów Sky, także nie powinien być odgwizdany. Natomiast prawda jest taka, że kiedy tylko Leo Messi dostaje piłkę, kiedy tylko zrobi coś magicznego, to cała Argentyna nagle idzie w górę. Widać to bardzo wyraźnie, jak zwyczajnie oni pompują się wraz z tym swoim liderem, jak oni są przez niego napędzani i rzecz jasna, trzeba za niego harować w defensywie, tak jak mówiłem po spotkaniu z Holandią, natomiast zwyczajnie ta Argentyna wygląda jak bardzo, ale to bardzo zgrany organizm i odnoszę wrażenie, że już tak przechodząc bardziej do tego finału, no to zwyczajnie mamy dwa zespoły, które być może nie są najlepsze, gdy mówimy o graniu w piłkę, gdy mówimy o tym, czy na przykład w każdym meczu były lepsze od rywali. No oczywiście Argentyna przegrała z Arabią Saudyjską, Francuzi przegrali z Tunezją, także Argentyna swoje kłopoty miała choćby w meczu z Holandią, chociaż też pewnie była drużyną lepszą Francuzi na przykład z Anglią, o czym mówiłem. Natomiast tak jak już podkreśliłem w tym materiale, symptomatyczne jest to, że to są bardzo zgrane organizmy, że mają tak naprawdę pracus-, pracusiów, że mają kogoś, kto jest w stanie się pokroić za tę reprezentację. I Argentyna w meczu z Chorwacją oczywiście nie było już takich burt i takich bujek, przepychanek, kłótni, jak miało to miejsce w spotkaniu z Holandią, natomiast miała miejsce zwyczajnie magia Leo Messiego i ona ma miejsce w każdym meczu na tym mundialu i wydaje mi się, że kwestią, jak zwykle zresztą przed starciem z drużyną, gdzie gra Leo Messi, kwestią, która najbardziej będzie zajmować Didiera Deschampsa, będzie to, żeby wyłączyć właśnie tego małego argentyńskiego geniusza, który będzie grał ostatni mecz na mundialu, co zresztą już potwierdził w swojej karierze, oto upragnione trofeum. No powiedzcie mi, że to nie jest taka e, powieść filmowa, historia nadająca się na film. Wiem, że trochę już nostalgicznie, natomiast prawda jest taka, że naprawdę no to jest coś nieprawdopodobnego, co Messi zrobił z Gvardiolem przy trzeciej bramce dla Argentyńczyków. Wydaje mi się, że jeśli jego zdoła wyłączyć Francja, no to będzie jej dużo łatwiej, ale wiadomo, łatwiej powiedzieć niż zrobić. Tak naprawdę Argentyna zaprezentowała to, co prezentuje nie od, nie wiem, pięciu meczów, nie na tym mundialu, tylko jeśli oglądaliście ten zespół wcześniej, to doskonale wiecie, że to jest drużyna, która doskonale jest wyuczona taktycznie, kiedy, w jakim momencie, co ma zrobić, czy ma obniżyć, czy mają być blisko, czy mają iść do pressingu, kiedy jest ten właśnie moment na skok pressingowy. To jest zespół, który doskonale zdaje sobie z tego sprawę i oni pozwalali Chorwatom trzymać piłkę, natomiast kiedy już ją mieli, to właśnie doskonale wiedzieli, co z nią zrobić, jak zaskoczyć Dejana Lovrena, jak zaskoczyć Josko Gvardiola, który przecież też był jednym z najlepszych, jak nie najlepszym stoperem na tym mundialu i odnoszę wrażenie, że zwyczajnie jeśli chodzi o ten mundial, to Argentyna jest zespołem lepszym, ale nie chcę tutaj zapeszać, nie chcę mówić, że to Argentyna jest faworytem przed tym finałem, bo śmiem twierdzić, że nie jest. Natomiast Sam fakt, że i Francuzi, tak jak mówiłem, są tymi hegemonami w futbolu reprezentacyjnym na przestrzeni ostatnich dziesięciu czy nawet dwudziestu lat, tak samo są nimi Argentyńczycy, tylko że w krótszej fazie, powiedzmy w fazie czterdziestu do pięćdziesięciu meczów, bo przypomnijmy, że tak naprawdę na ostatnie ponad czterdzieści meczów, nie wiem czy czterdzieści dwa czy czterdzieści trzy, dokładnie w tym momencie, tylko jedna porażka i to jest mecz z Arabią Saudyjską, który mimo wszystko był dość pechowy dla Argentyny, no bo dwa strzały celne Arabii Saudyjskiej i dwa gole. Zatem y, śmiem twierdzić, że zwyczajnie są to zespoły bardzo, ale to bardzo turniejowe. Oba wygrały poprzednie swoje finały, bo Francuzi w Rosji w dwa tysiące osiemnastym roku, Argentyńczycy, przypomnijmy, Copa America dwa tysiące dwudziesty pierwszy, więcej talentu indywidualnego ma Francja, ale też zwyczajnie Francuzi w każdym z tych meczów, które grali, może poza otwarciem z Australią, pozostawali, pozostawiali dużo miejsca rywalom i na tej podstawie wstępnie mówię, że to Argentyna może wygrać ten finał, ale tak jak mówię, nie chcę zapeszać, bo mimo wszystko tak Wam się wyżalę na koniec, że w środku, gdzieś tak w głębi duszy naprawdę trzymam kciuki za to, żeby Leo Messi podniósł ten puchar, bo zwyczajnie byłaby to historia wręcz nieprawdopodobna i taka bardzo rzadko zdarzająca się w futbolu, żeby taka kariera miała happy end. No ale jak będzie, o tym się przekonamy. Mam nadzieję, że te półfinały podsumowałem Wam całkiem zgrabnie. Wiem, że to było dosyć chaotyczne, było więcej rozmów o finalistach, aniżeli o tych, którzy zagrają o trzecie miejsce, ale też wydaje mi się, że to spotkanie akurat o trzecie miejsce będzie dość ciekawe i to nie będzie taki mecz, gdzie już można powiedzieć każdy będzie się czuł przegrany, tylko właśnie i Chorwacja, i Maroko mogą czuć się dumne, bo obie kadry były, chcąc nie chcąc, czarnymi koniami tego turnieju. A kto wygra w komentarzu, możecie mi napisać, czy mecz o trzecie miejsce, czy finał. Jestem ciekaw Waszego zdania. Przypominam o subskrypcji, łap-, łapce w górze oraz oczywiście dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siemano!